Nazywam się Magda Wrodarczyk i opowiem Wam swoją historię. 16 sierpnia 2020 roku uległam wypadkowi komunikacyjnemu, wskutek którego doznałam urazu rdzenia kręgosłupa na poziomie TH12. Od tamtego dnia całe moje życie się zmieniło. Niestety zostałam osobą niepełnosprawną. Wracając z wakacji, to nieszczęśliwe zdarzenie zmieniło całe moje życie. Zostałam przetransportowana helikopterem do szczecińskiego szpitala, gdzie została wykonana operacja. Po paru godzinach obudziłam się na intensywnej terapii, nie do końca świadoma, co tak naprawdę się wydarzyło. Na początku martwiłam się głównie o rodzinę. Ja byłam na samym końcu. Po paru dniach dopiero zrozumiałam, jaka jest diagnoza. Kiedy spotkałam się z lekarzem, który mnie operował, usłyszałam całkowite poprzeczne uszkodzenie rdzenia. Niestety brzmiało to wtedy jak wyrok, czyli nigdy nie wstanę z wózka. Po 2 tygodniach leżenia w szpitalu zostałam przetransportowana samolotem medycznym do GCR-u w Reptach Śląskich, gdzie rehabilitowałam się przez następne 2 miesiące. Niestety sytuacja covidowa, która obejmuje cały świat w tych czasach, nie sprzyjała mojej psychice. Bardzo brakowało mi kontaktu z rodziną, kontaktu z moją córką, z moim mężem i postanowiliśmy, że wychodzę z GCR-u i podejmuję się rehabilitacji komercyjnej. Dzięki Bogu na czas pojawiła się firma VOXVERITAS, która wyciągnęła do mnie swoją pomocną dłoń i zaoferowała mi rehabilitację całkowicie za darmo.
Rodzina Madzi skontaktowała się z moją kancelarią celem pomocy po wypadku komunikacyjnym. Podjąłem od razu działania organizacyjne, aby Madzię umieścić w najnowocześniejszej klinice rehabilitacyjnej. Była to akurat klinika AMED w Katowicach. U Madzi zastosowałem naszą nowatorską procedurę prawnomedyczną, w której uzyskujemy rekordowe renty na rehabilitację w Polsce. Z wielkim sukcesem u Madzi udało się 10 tysięcy złotych wywalczyć na zrobotyzowaną rehabilitację i te środki pomagają Madzi na comiesięczną rehabilitację w nowoczesnej klinice.
Po rozmowach z twórcą marki VOXVERITAS, panem Danielem Kocurem, wszystko brzmiało dla nas bardzo, może nie bardzo, ale właśnie wręcz odwrotnie, mało realnie, ponieważ to wszystko było takie łatwe. Opowiadał, że mogę się rehabilitować na najlepszym sprzęcie neurologicznym, czyli na robotach zrobotyzowanych, I mieć kontakt z rodziną, nie być zamknięta w szpitalu. To było dla mnie takie ukojenie, bo właśnie tego mi w tamtym momencie było trzeba. Co prawda była ta decyzja dla nas bardzo ciężka, ponieważ nie do końca ufaliśmy na tyle, żeby to wszystko było takie ładne, bo obiecywano nam, że będę się rehabilitowała za darmo, ponieważ wszystko będzie pozyskiwane z odszkodowania, ponieważ byłam osobą poszkodowaną w wypadku. Rehabilitacja ta nie jest tania, ponieważ są to prywatne ośrodki rehabilitacyjne, ale to była najlepsza decyzja, jaką mogłam podjąć w tamtym czasie. Nie żałuję jej w ogóle. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy mnie do tego namówili.
Tak jak wspomniałem wcześniej, u Madzi zastosowałem nowatorską procedurę prawnomedyczną. Taką sprawę należy przygotować bardzo pieczołowicie pod kątem medycznym, jak również prawnym. Nasi pacjenci przechodzą przez szereg opinii medycznych lekarzy, którzy oceniają stan pacjenta, ustalają plany rehabilitacji, a także metody leczenia.
W klinice AMED przeprowadzamy rehabilitację Magdy Wrodarczyk z wykorzystaniem najnowocześniejszych technologii rehabilitacyjnych dostępnych obecnie na rynku światowym. Wykorzystujemy m.in. egzoszkielet mobilny czy też lokomat, aby jak najbardziej zintensyfikować proces rehabilitacji. Wszystkie działania, które są prowadzone w naszej klinice w czasie rehabilitacji Magdy oraz innych pacjentów, są prowadzone i planowane w taki sposób, aby pomóc pacjentom w jak najkrótszym czasie wrócić do życia sprzed wypadku, sprzed urazu lub też pomóc im w jak największym stopniu wrócić do normalnego funkcjonowania w społeczeństwie. Działania te skupiają się nie tylko i wyłącznie na samej rehabilitacji medycznej, ale również na konsultacjach ze specjalistami innych dziedzin, takimi jak neurologopeda, psycholog czy lekarz neurolog, tak aby wszystkie te działania pozwoliły osiągnąć jak najlepszy efekt i wrócić pacjentom do funkcjonowania w społeczeństwie.
U Madzi sprawa jest prowadzona metodologicznie, no wręcz perfekcyjnie, a to przekłada się na środki, które później poszkodowani mogą uzyskiwać, a to z kolei przekłada się na postępy w rehabilitacji.
Od grudnia 2020 roku podjęłam rehabilitację w klinice AMED i moje efekty rehabilitacji są zdumiewające.
Chcieliśmy z tego miejsca powiedzieć też innym poszkodowanym, jeżeli mają sprawę do analizy, chętnie ją przeanalizujemy i pomożemy podpowiedzieć kierunki leczenia czy kierunki prawne, jeżeli chodzi o uzyskanie wysokiej renty czy odszkodowania.
W 2021 roku firma VOXVERITAS uzyskała dla mnie rentę o wysokości 10 tysięcy miesięcznie, czyli tak jak powiedzieli, tak zrobili. Jestem im bardzo wdzięczna i bardzo chciałam serdecznie podziękować. Oczywiście są też wyższe renty, ale z racji tego, że dojeżdżam na rehabilitację, to u mnie wystarczy tylko tyle.
W sprawie Madzi udało nam się wywalczyć również samochód, aby dojeżdżała na nowoczesną rehabilitację do kliniki AMED. Także może spokojnie sobie codziennie dojeżdżać, rehabilitować się i nie musiała z własnych środków kupować samochodu.
Rozmawiając z pacjentami z innych klinik, nie spotkałam się jeszcze, by ktoś miał taką rentę i zawsze, kiedy mówię o swojej, są wszyscy w szoku, ponieważ nie dowierzają. Każdy dostaje odszkodowanie bądź zadośćuczynienie, ale nikt nie ma zabezpieczenia na tak długie lata w takich kwotach.
Chciałem powiedzieć, że Madzia jest takim człowiekiem, który wnosi tyle motywacji, tyle dobra w nasz zespół, że uświadamiamy sobie, że to, co robimy przez lata, to, co wypracowywałem przez lata dla poszkodowanych w wypadkach, po prostu ma sens. Uważam, że bez powodu ludzie się nie spotykają na swojej drodze i chciałem z tego miejsca podziękować Madzi za to, jaka jest i ile ma w sobie motywacji do życia i do niesienia dobra innym.
Jestem bardzo szczęśliwa, że mogę korzystać z kliniki AMED, która otworzyła tutaj nowy oddział neurorehabilitacji z nowoczesnym sprzętem neurologicznym i że mogę czuć się tutaj jak w domu.